Ta najważniejsza, można powiedzieć, rozgrywka, ten najważniejszy pojedynek toczy się z tyłu peletonu. Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie tak naprawdę porzuciło ten stół wyborczych obietnic, wyborczych dań i prowadzi nas do jakiegoś takiego bardzo, bardzo ponurego, zamkniętego pomieszczenia, w którym wyświetla ciągle ten sam taki bardzo, bardzo, bardzo ponury film.
Państwa gościem profesor Sławomir Sowiński, politolog, Uniwersytet Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, umie pan wskazać zwycięzcę lub też zwyciężczynię wczorajszej debaty naszej w Super Expressie?
No, myślę, że generalnie ta debata była dosyć wyrównana i chociaż pewnie na różnych jej etapach różni, że tak powiem, zawodnicy czasem mieli pewną przewagę, czasem wypadali gorzej, ale ostatecznie chyba każdy, można powiedzieć, ugrał swoje, każdy w miarę dobrze się zaprezentował jakby w różnych fragmentach i najważniejsze, nikt tej debaty zdecydowanie nie przegrał. A to jest o tyle istotne, że na tej ostatniej prostej, a tak naprawdę do końca kampanii warto sobie z tego zdawać sprawę, zostało kilkadziesiąt godzin, to raczej mniej się kilkadziesiąt godzin, dlatego że to, co nie wydarzy się tak naprawdę do końca środy, to potem już nie będzie miało znaczenia, więc teraz bardzo ważne jest, żeby nie popełnić jakiegoś istotnego błędu, żeby nie dać się zapamiętać w sensie negatywnym i tu na pewno tego typu przypadków nie mieliśmy, więc ja myślę, że to była debata wyrównana, ale przede wszystkim, i to jakby trzeba chyba podkreślić, to była taka prawdziwa debata, w której niezależni dziennikarze zadawali politykom pytania, w której była interakcja, więc jeśli ktoś rzeczywiście poświęcił tę godzinę, czy trochę więcej w niedzielę, to mógł się sporo o polskiej polityce dowiedzieć. Natomiast oczywiście, niezależnie od takich ocen, które tutaj możemy formułować, ważne jest pytanie, na ile takie debaty a w ogóle jeszcze rezonują, to znaczy rozchodzą się w opinii publicznej i b, na ile mają wpływ, będą miały wpływ na decyzje wyborcze. I tutaj myślę, że odpowiedź jest dosyć złożona.
Panie profesorze, to teraz kolejna sprawa. Które z poruszonych tematów pana zdaniem najbardziej rezonuje, jeżeli chodzi o opinię publiczną obecnie? No bo mamy sprawy bardzo świeże, odbijające się szerokim, głośnym echem, tak jak kwestia związana z pedofilią wśród youtuberów i w ogóle w przestrzeni internetu. Mamy kwestię powrotu do bardzo starych, już wyświechtanych haseł pod tytułem Tusk chce znowu podwyższyć wiek emerytalny, mimo że po stokroć powtarza, że nie chce tego zrobić. Mamy też nowy sposób przedstawienia koalicji ewentualnych partii opozycyjnych jako koalicję chaosu, bo o tym mówi Prawo i Sprawiedliwość. No mamy także przypomnienie bardzo konsekwentne Koalicji Obywatelskiej, że To Mateusz Morawiecki był zwolennikiem i namawiał Donalda Tuska do podwyższenia wieku emerytalnego. Czy jest jakiś temat, który pana zdaniem obecnie w tych ostatnich dniach wyróżni się i wpłynie ewentualnie na wyborców w jakimś najwyższym stopniu?
Tak, wydaje się, że jest taki wspólny mianownik tych różnych tematów, które pani redaktor wymieniła i to po pierwsze wynika z klimatu, w jakim żyjemy od kilku lat, ale też takiej podstawowej wiedzy psychologicznej, którą wynieśliśmy ze szkoły podstawowej, jeszcze kiedy wszyscy uczyliśmy o tej słynnej piramidzie potrzeb Maslowa, prawda, gdzie wszyscy wiemy, że no taką, można powiedzieć, rudymentalną, podstawową potrzebą jest bezpieczeństwo i rzeczywiście chyba to jest taki temat kluczowy, to jest taki wspólny mianownik tego, o co dzisiaj, można powiedzieć, spierają się politycy, choć oczywiście to bezpieczeństwo w różny sposób rozumieją i też no, w różny sposób, prawda, można powiedzieć, obciążają odpowiedzialnością za brak tego bezpieczeństwa za swoich konkurentów i w różny sposób kreślą taką, bym powiedział, perspektywę chaosu, która ma ewentualnie grozić, gdyby wygrali konkurenci. Więc tu chodzi i o bezpieczeństwo takie, bym powiedział, no, militarne, prawda, i to bezpieczeństwo związane z kwestią migracji, o bezpieczeństwo socjalne, bezpieczeństwo zdrowotne, ale na końcu chodzi o tę samą kwestię bezpieczeństwa. To jest ten wspólny mianownik, myślę, tej kampanii.
Panie profesorze, no ale jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, to Prawo i Sprawiedliwość jakoś nie ma specjalnie szczęścia, chyba trochę na własne życzenie, no bo wczoraj znowu w Bielanach-Wąsach, takiej miejscowości w województwie mazowieckim, doszło do bardzo niebezpiecznego wypadku. Tym razem czołg wjechał w wóz strażacki. Cudem nikomu nic się nie stało. A piknik tak naprawdę był imprezą kandydata Prawa i Sprawiedliwości. I byli tam obecni politycy Prawa i Sprawiedliwości. Po Black Hawku kolejna taka sytuacja.
Tak.
Takie rzeczy przebijają się, szczególnie w internecie, prawda?
No tak, znaczy... Mhm. No cóż, właściwie można powiedzieć, że tak naprawdę od maja, kiedy wszyscy dowiedzieliśmy się o sprawie słynnej rakiety, albo właściwie jeszcze od stycznia, prawda, kiedy dowiedzieliśmy się o historii pewnego granatnika, można powiedzieć, że ten temat bezpieczeństwa, który wydawał się, że będzie takim jakby samograjem, prawda, Prawa i Sprawiedliwości, który zapewni mu dość łatwe zwycięstwo, widać, że się wymyka obozowi władzy z rąk, prawda, i co chwilę gdzieś są jakieś tutaj, mówiąc kolokwialnie, notowane wpadki, prawda, ale no ostatecznie trzeba pamiętać, że to jednak PiS jako pierwszy ten temat wziął na sztandary. To PiS też jakby wkoło tego tematu zgromadził sporo swoich wyborców i wydaje mi się, że w związku z tym nawet takie bardzo no, spektakularne, czy też no, po prostu gdzieś ocierające się trochę o groteskę, ale też niebezpieczne informacje, jak prawda, te, o których pani mówiła, one chyba nie jakby przeważą szali w tym sensie, żeby jakoś bardzo mocno PiSowi zaszkodziły. Tutaj w ogóle myślę, i to jest chyba też jakby istotne, że jak patrzymy na sondaże, a te sondaże z dnia na dzień są jakby coraz ważniejsze, dlatego że one po pierwsze coraz no, bardziej w sposób prawdopodobny odsłaniają ten wynik, którego możemy się spodziewać, ale po drugie, to jest jeszcze ważniejsze, te sondaże, które teraz się pojawiają, wpływają na tych wyborców, którzy dopiero teraz zaczną się przyglądać polityce. No to jak patrzymy na te sondaże, to ostatecznie jednak jakichś zasadniczych wahnięć w tych sondażach nie ma, w tym sensie, że PiS ciągle oscyluje między 35 a 37,8, że Platforma ciągle bije się, prawda, z tym progiem wyborczym, lekko przekraczając 30%, no i że ta najważniejsza, można powiedzieć, rozgrywka, ten najważniejszy pojedynek toczy się z tyłu peletonu między trzema rywalami.
No, w naszym sondażu, przepraszam, wejdę w słowo, panie profesorze, świeżutkim bardzo, bo 6-7 października to były dni, kiedy ten sondaż przeprowadzono. Instytut Pollster, który zresztą jest zawsze najbliżej typowania wyniku wyborów, daje PiSowi 34%, Koalicji Obywatelskiej 30%, czyli są 4 punkty procentowe różnicy, no i większość, jeżeli chodzi o mandaty całej opozycji. To jest kolejny taki, no chyba już trend sondażowy, bo nie przypominam sobie ostatnio sondażu, który by opozycji nie dawał większości.
Tak, tak. Tak, więc tu rzeczywiście w perspektywie nawet powiedział 4 miesięcy, możemy powiedzieć w gruncie rzeczy, że mamy dość podobny obraz, a zobaczmy, ile po drodze mieliśmy bardzo spektakularnych wydarzeń, bardzo spektakularnych informacji, które wydawało się, prawda, że wstrząsną sondażami, że powinny sondażami wstrząsnąć. I właściwie na końcu te sondaże wracają do swojej, można powiedzieć, bazy, co pokazuje chyba, że generalnie mniej oddziałuje na nas marketing polityczny, prawda, a bardziej po prostu kształtujemy nasze przekonania, biorąc pod uwagę takie czynniki strukturalne. Myślę, że tu przede wszystkim po pierwsze część Polaków, i to widać wyraźnie w sondażach, po prostu jest już zmęczona 8 latami rządów tych samych polityków, tego samego obozu i zwyczajnie chciałaby jakiejś zmiany. Natomiast druga część, no pewnie zdecydowanie mniejsza, czy mniejsza, prawda, jakoś poczuła się pod rządami PiSu bezpiecznie, prawda, poczuła się pod rządami PiSu w takim, bym powiedział, no, świecie, który może nie jest idealny, ale jest jakoś właśnie normalny, jest jakoś bezpieczny, daje jakąś taką oazę spokoju w tym zwariowanym świecie i oni są gotowi PiSowi bardzo wiele wybaczyć, prawda, i oni są gotowi głosować na PiS pomimo wszystko. I tutaj wobec tych dwóch jakby takich generalnych podejść, można powiedzieć, marketingowcy obu stron są dosyć, dosyć bezradni.
Panie profesorze, a jak i czy w ogóle wynik wyborczy i te sondaże, o których pan mówi, może wpłynąć dzisiejsze starcie, bo nie nazwę tego debatą w TVP?
No, jak popatrzymy na historię ostatnich 18, czy no już prawie za chwilę 20 lat polskiej sceny politycznej, czyli tej sceny rządzonej w duopolu PiS-PO, to mieliśmy dwie takie debaty, o których można chyba powiedzieć, że w jakiś sposób istotnie wpłynęły na wynik wyborów. Pierwsza to była słynna debata w 2007 roku Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego. Przed tą debatą sondaże były no takie, można powiedzieć, wyrównane. Wtedy Platforma zdecydowanie wygrała tamte wybory i wiele wskazuje na to, że na skutek tamtej debaty. I druga taka, można powiedzieć, debata, która chyba, tak możemy przypuszczać, zdecydowała o losie wyborów, to była debata z roku 2015, kiedy pamiętamy wszyscy w środę, prawda, przed niedzielą wyborczą świetnie wypadł w debacie w TVP pan Adrian Zandberg, co jak wiele wskazuje, prawda, odebrało szansę na przekroczenie progu lewicy i ostatecznie dało zwycięstwo PiS-owi. Teraz myślę, że nie ma szans chyba na to, żeby powtórzyła się dzisiaj ta sytuacja z roku 2007, to znaczy, żeby w jakiś istotny sposób, prawda, przewagę zdobyła Platforma albo PiS, dlatego że
No przede wszystkim to nie będzie debata, bo nie będzie interakcji między jej uczestnikami, więc to jest minus.
tak, ale dokończę myśl. Myślę, że dzisiaj tak są głębokie podziały między PiS-em i PO, że tutaj świetny występ Donalda Tuska albo zły występ Donalda Tuska, czy odwrotnie, prawda, premiera Morawieckiego, one tak naprawdę wyborców PiSu ani PO do niczego nie przekonają. Natomiast to, co może się wydarzyć istotnego, ważnego, to jest ten drugi szereg, znaczy to jest to, jak wypadnie na przykład lider bezpartyjnych samorządowców, prawda? Czy on okaże się takim, powiedzmy, Adrianem Zandbergiem, znaczy mówię oczywiście symbolicznie, czy odbierze coś albo Konfederacji, albo Trzeciej Drodze. Na to bym zwracał uwagę, prawda? Jak wypadnie Szymon Hołownia, czy jakby tym swoim wystąpieniem uniesie ten rosnący trend, który ma w tej chwili Trzecia Droga w sondażach. Jak wypadnie Krzysztof Bosak, prawda? Czy zatrzyma, można powiedzieć, spróbuje zatrzymać spadający trend Konfederacji. Bardzo też trudne zadanie przed reprezentantką Lewicy. Ale jeśli coś może, powtórzę, ta debata zmienić, to raczej w wystąpieniach tych właśnie przedstawicieli tych mniejszych komitetów.
No dobrze, ale z drugiej strony przedstawiciele większych komitetów z Koalicją Obywatelską na czele przekonują, że to spotkanie jest o tyle ważne, że będzie szansa na dotarcie w jakiś szerszy sposób do ludzi, którzy nie mają dostępu do innych mediów poza rządowymi i to także może być znaczące, jeżeli chodzi o sytuację w tej kampanii, no bo to przecież nie tylko tak zwany, w cudzysłowie, socjologicznie rzecz ujmując, betonowy elektorat będzie oglądał Prawa i Sprawiedliwości, ale także ludzie mniej zdecydowani na PiS lub też w ogóle niezdecydowani na kogo głosować. No wiadomo, że to przykuje uwagę opinii publicznej.
Znaczy na pewno to przykuje uwagę opinii publicznej i jestem też przekonany, że ta debata będzie właśnie rezonowała i rzeczywiście wyborcy Prawa i Sprawiedliwości będą mogli zobaczyć, prawda, Donalda Tuska w takim realnym obrazie, prawda, nie w takiej wersji, jaką przedstawiają to media rządowe, ale nie sądzę, żeby to ich jakoś jakby przekonało, żeby zmienili zdanie, tak? Znaczy myślę, że te nasze przekonania polityczne i te podziały, które w sobie mamy, zwłaszcza takie, bym powiedział, negatywne emocje są tak głęboko ugruntowane, że nie wyobrażam sobie, żeby nawet świetny 7-minutowy występ to jakoś istotnie zmienił. Myślę, że to może być tylko, prawda, powiedzmy przez wyborców jednej albo drugiej strony, myślę o tych największych partiach, gdyby nawet konkurencja świetnie wypadła, może być to zinterpretowane, że są rzeczywiście świetnie przygotowani, że są sprawni, że są sprytni, prawda, ale że no intencje mają no, jakby nas nieprzekonujące. Więc tutaj powtórzę, myślę, że tak naprawdę dla PiSu przede wszystkim ta debata jest taką trochę, użyję takiego słowa, jazdą obowiązkową, to znaczy oni muszą tam wystąpić, prawda, ale niewiele, jak sądzę, mogą ugrać. I też nie sądzę, żeby tu Platforma mogła jakoś istotnie zmienić sondaże, no bo skoro wielki marsz, prawda, wielki marsz, który był niewątpliwie sukcesem takim medialnym, wizerunkowym, marketingowym, prawda, mobilizacyjnym, wielki, ogromny marsz z 1 października, jak widzimy wyraźnie sondażami Platformy pozytywnie wstrząsnął, no to też nie wydaje mi się, żeby ta debata wstrząsnęła, zwłaszcza że jeszcze dokończmy PiS, no jak się, może nie PiS, przepraszam, ale media publiczne też przesunęły tę debatę na taką porę, gdzie będzie nieco mniejsza oglądalność, prawda, bo godzina 18:30 to jest jednak mniejsza oglądalność niż 21:00. Więc tutaj powtórzę, jakiejś wielkiej rewolucji się nie spodziewam, ale też jakby samo utrzymanie wyniku, który ma w tej chwili Platforma, te 30-31%, to też jest nie mało, prawda? To też jest w tej chwili jakiś cel, który na pewno sobie ta Platforma przed sobą stawia.
Panie profesorze, czyli de facto z tego, co pan mówi, wynika, że w tej chwili nic już do końca na wyborców nie wpływa. No bo jeżeli nie wpływa tego typu debata, jeżeli nie wpływają afery, no dziesiątki, setki afer, już właściwie też na nikim nie robią wrażenia. Jeżeli nie wpływa drożyzna, jeżeli, no, tysiące innych rzeczy, o których moglibyśmy powiedzieć, no to co wpływa?
Ja chcę powiedzieć trochę co innego, znaczy, że takimi wyborcami, którzy jeszcze mogą zmienić przekonania, to są po pierwsze Ci wyborcy właśnie, którzy przyglądają się tym partiom <clears throat> z drugiego szeregu, prawda? To są na przykład wyborcy Konfederacji, którzy ciągle się wahają, czy można zaakceptować retorykę Janusza Korwina-Mikke, prawda, i no, zagłosować na rozsądne poglądy Krzysztofa Bosaka, czy nie, czy zostać w domu, prawda? To są wyborcy, którzy być może wahają się, czy głosować na Lewicę, czy głosować właśnie na Koalicję Obywatelską, prawda? To są wyborcy, którzy w ogóle wahają się, czy pójść głosować, czy zostać w domu, bo są tak bardzo zniesmaczeni stylem kampanii. I ci wyborcy, jak powiadam, oni się raczej przyglądają tej drugiej części peletonu i wydaje mi się, że jeśli w jakiś sposób ta debata może wpłynąć na ostateczne wyniki, to raczej właśnie w wystąpieniach Szymona Hołowni, Krzysztofa Bosaka, prawda? To są chyba ci najważniejsi dzisiaj, jakby potencjalnie mogący coś w tej debacie zmienić jej moim zdaniem uczestnicy. No i pamiętajmy jeszcze, że w tej chwili się <clears throat> pojawiło pewnie kilkaset tysięcy, około miliona wyborców. Są takie badania Ibrisu, które mówią o tym, że około 4 punkty procentowe w ciągu ostatnich dni <clears throat> wzrosła liczba respondentów, którzy mówią, że bardzo interesują się polityką, prawda? Więc mamy około miliona nowych widzów, można powiedzieć, na widowni, prawda, tej wyborczej. No i być może oni jakoś też mogą coś zmienić, ale chyba też nie w sposób zasadniczy. Jeżeli politycy nie popełnią jakichś istotnych błędów, jakichś istotnych wpadek, no albo się nie wydarzy coś zupełnie nadzwyczajnego, no to wydaje się, że jakichś szans na wielkie przetasowanie w sondażach nie ma.
Panie profesorze, to teraz trochę do retoryki Jarosława Kaczyńskiego chciałabym jeszcze nawiązać, ale już nie do końca tylko w kampanijnym kontekście, ale w ogóle jako takiej, bo stwierdził prezes Prawa i Sprawiedliwości, że środowiska kulturalne niech idą do diabła. Dokładnie takich słów Jarosław Kaczyński użył. Mówił także, że tak naprawdę, tutaj cytat, Prawo i Sprawiedliwość jest dzisiaj jedyną polską siłą. Prezes Prawa i Sprawiedliwości wyklucza wszelkich swoich konkurentów politycznych czy wyborców tychże ze wspólnoty narodowej. Ja chciałam pana zapytać, do czego to może doprowadzić? Bo to jest już przejście jakiegoś Rubikonu po raz kolejny chyba.
To jest oczywiście język bardzo, no taki można by powiedzieć momentami wręcz brutalny, tak jak w warstwie takiej retorycznej brutalna jest ta kampania.
Ale to nie jest chyba nic jakby nowego w polskiej polityce i no jednak po poprzednich kampaniach to napięcie nieco spadało i mam nadzieję, że będzie też tak po tej kampanii. Natomiast pytanie, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość, to jest dość rzeczywiście interesujące, inaczej niż Platforma, która na tym ostatnim etapie jednak próbuje bardziej grać do centrum, bardziej próbuje no tak niuansować, przede wszystkim próbuje przedstawiać jakieś pozytywne projekty, tak? Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie tak naprawdę porzuciło ten stół wyborczych obietnic, wyborczych dań i prowadzi nas do jakiegoś takiego bardzo, bardzo no, ponurego, zamkniętego pomieszczenia, w którym wyświetla ciągle ten sam taki bardzo, bardzo, bardzo ponury film, tak? Ja myślę, że tutaj no, dwa są wytłumaczenia. Jedno to jest takie, że Prawo i Sprawiedliwość gra do swojej bazy, w tym sensie, że kiedyś udało się Prawo i Sprawiedliwości zgromadzić pod swoim sztandarem 8 milionów wyborców w roku 2019, mówię o wyborach parlamentarnych, 8 milionów wyborców. I gdyby dzisiaj ci wyborcy na PiS chcieli zagłosować, to PiS ma zwycięstwo, można powiedzieć, w kieszeni. Więc to jest próba takiego jakby namalowania przed tymi byłymi wyborcami PiSu takiej oto, bym powiedział, właśnie bardzo, bardzo ponurej scenerii, ponurego scenariusza, który ma nastąpić, jeśli oni na PiS nie zagłosują. No i po drugie, <clears throat> być może równie ważne, chodzi tutaj o to, żeby zniechęcić wyborców niezdecydowanych. Dobrze wiemy z badań, że ci wyborcy niezdecydowani raczej skłonni są głosować na opozycję, ale to są też tacy wyborcy, którzy są wrażliwi, którzy są wrażliwi też, tak bym powiedział, no, estetycznie, prawda, właśnie językowo, prawda, których taki język i to też od razu powiedzmy uczciwie, że także druga strona używała czasem takiego radykalnego czy brutalnego języka. Ci wyborcy są to językiem po prostu zniesmaczeni. I teraz jeśli taki język słyszą, to w ogóle mówią, my nie chcemy mieć z tym wspólnego, my nie pójdziemy głosować, my zostaniemy w domu.
Znaczy, panie profesorze, przepraszam, pozwolę sobie przerwać, bo może ja się mylę, to proszę mnie poprawić, ale ja sobie nie przypominam, żeby ktokolwiek po stronie opozycyjnej, łącznie z Konfederacją, wykluczał kogoś ze wspólnoty narodowej i mówił, że tylko my jesteśmy Polakami, a wy wszyscy inni nimi nie jesteście. I dlatego zastanawiam się nad tym, jak długo taką sytuację można tolerować, no bo to są słowa wypowiadane przez najważniejszego polityka w Polsce i u innych, przypuszczam, byłoby to szeroko komentowane, szeroko krytykowane, od czci i wiary wymyślane, a tutaj przechodzi się nad tym do porządku dziennego. Dlaczego?
No, znaczy to, że tak powiem, PiS ogłasza się monopolistą na patriotyzm, prawda, na reprezentowanie narodowej wspólnoty. To jest właściwie taki leitmotiv od dłuższego czasu. Ja go, broń Boże, nie bronię, natomiast ja też pamiętam no, bardzo takie twarde wystąpienia, już nie chcę tutaj przytaczać przykładów po stronie opozycji, po stronie lidera opozycji, które szły w trochę inną stronę. Nie chcę tutaj jakby budować jakiegoś znaczy takiego powiedzmy.
No nie, ale to rozmawiajmy o konkretach właśnie, bo mówi pan, że pamięta pan takie słowa. Ja nie pamiętam, to proszę przypomnieć.
Ja pamiętam takie bardzo, bardzo, dobrze, ja pamiętam takie bardzo twarde wystąpienie premiera Tuska w Poznaniu chyba, to było jeszcze w czerwcu, gdzie on tak bardzo no, twardo właściwie oskarżał polityków władzy w kwestii kobiet, prawda, które umierają z powodu no, że tak powiem, znaczy Donald Tusk to łączył z obecnym prawodawstwem dotyczącym ochrony życia i tam no, pojawiały się takie bardzo naprawdę no, mocne słowa, które też mogły drugą stronę zaboleć.
Mhm.
Ja mówię, nie chcę tutaj rysować jakiegoś symetryzmu, ale wydaje mi się, że ten język, no on jest brutalny, choć zgodzę się z panią redaktor może w jednym, że no jakby władza odpowiada za więcej, tak? I że to władza powinna wytyczać pewien, bym powiedział, standard pozytywny. No jeżeli władza sięga po taki brutalny język, to oczywiście wtedy można powiedzieć, no otwiera taką bardzo, bardzo niebezpieczną perspektywę. Ale powtórzę, mam nadzieję, że to się jednak po wyborach jakoś uspokoi.
Tak, też mam taką nadzieję, panie profesorze. I na koniec pytanie ostatnie, bo pewnie już przed wyborami, przed niedzielą się nie spotkamy. Gdyby pan dzisiaj, rzecz jasna, miał obstawiać, wiemy, że jeszcze 5 dni kampanii, wiele się może wydarzyć, choć też z naszej rozmowy wynika, że nie do końca, to kto stworzy rząd po wyborach 15 października?
Mhm. No, ja myślę, że <clears throat> tutaj jakby kluczowe jest rzeczywiście, znaczy los przyszłego rządu. Tu nie będę oryginalny, powiem to, co się mówi bardzo wielu obserwatorów, los przyszłego rządu zależy tak naprawdę od wyniku po pierwsze trzeciej drogi, po drugie Konfederacji. Wydaje mi się, że jedno z tych dwóch ugrupowań będzie tak naprawdę współtworzyło rząd, a może oba te ugrupowania. W każdym razie bez tych ugrupowań wydaje się, że przyszły rząd nie ma szans powstać. No i w związku z tym to od tego, jakie będą miały wyniki te dwa ugrupowania, czy znajdą się, prawda, w Sejmie i z jakimi wynikami, to właśnie od tego będzie zależał los przyszłego rządu.
Czyli na razie właściwie trudno przewidywać.
No tak, ale może to też dobrze, może to też jest tak, że gdybyśmy już wszystko wiedzieli, to bylibyśmy jakoś, że tak powiem, no, zniechęceni, natomiast jest tak, że no, każdy głos, to prawda, się liczy, prawda, i warto pójść i każdy może wpłynąć na to, jak będzie wyglądała Polska przez kolejne 4 lata.
Oj, tym profrekwencyjnym apelem kończymy. Panie profesorze, bardzo dziękuję. Profesor Sławomir Sowiński, państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia, dzięki.